Cześć, ja jestem Maciek i witajcie na moim kanale!
W dzisiejszym odcinku moja była, była dziewczyna Aleksandra zmierzy się z Kubą, moim najlepszym przyjacielem.
Witajcie, moi drodzy, ja jestem Kuba, jestem przyjacielem Maćka, nie mam pojęcia, co tu robię. Odcinek typu Znam się z Maćkiem 3 lata.
Dobra, to już nikogo nie interesuje.
Nikogo to nie interesuje.
Ja nie wiem, co ja tutaj robię. To ja mogę to powiedzieć.
A co ja tu robię?
Ja jestem Ola i ja jestem byłą byłą.
Konkurencja to klasyczne kto zna mnie lepiej. Za każdą poprawną odpowiedź uczestnik zdobywa jeden punkt. Kto okaże się zwycięzcą i czy przez te wszystkie lata Ola konsekwentnie mnie stalkowała? Przekonajmy się.
Uwaga, zaczniemy lightowo. To jest trudne tak naprawdę. Jak miał na imię mój pierwszy zwierzak i jaki to był?
What the...
Ale i za pół punkta jest za imię i pół punkta jest za gatunek.
I ja chciałabym zaznaczyć, że moja wiedza na temat pana Macieja zatrzymała się na 2018 roku.
Ty prędzej to wiesz. Ty prędzej to wiesz. Ale ty nic nie pamiętasz.
No ja właśnie nic nie pamiętam, no.
No widzicie, tak to jest, wypierają mnie po prostu ze swoich pamięci.
Ja wiem, jeżeli to nie było tak dawno temu.
To było, jak miałem jakieś 7 lat.
Ale strzelam.
3, 2, 1.
Chomik o imieniu Puszek.
Chomik o imieniu Puszek.
Okruch.
Chomik o imieniu Borys?
Borys? Borys to jest pies mojej ciotki.
Ale...
Były, już nie żyje.
Czyli Puszek?
<laughs> Nie, Puszek też nie. Puszek, zwariowałeś?
A czy chomik chociaż?
Chomik.
Oh yeah.
O!
Chomik o imieniu Kevin.
A czy to jest ten, co umarł? Znaczy, wiadomo, że umarł, ale czy to jest ten, co
No każdy. To jest ten, co ma bardzo mroczną historię. Bo mroczna historia jest taka, że on się chyba czymś otruł.
I to jest ten, co miał taką dużą klatkę, która stała pusta przez jakieś 15 lat. Co miałeś w domu X klatkę?
Nie, to był chomik, kropka.
Ile ten chomik musiałby żyć? Ja pierdzielę w ogóle.
Nie, tamten chomik żył krótko, a Kropka? Chomiki dżunglarskie żyją 2 lata, a Kropka przeżyła 3.
A czemu?
Przemyślcie to. Następne pytanie, moi drodzy. Znajdźmy teraz coś może gamingowego, YouTube'owego. Czy to jest większa szansa, że traficie?
Tak.
Więc uwaga. Jak nazywała się Minecrafterka, od której zaczęła się moja kariera? Wystarczy pseudonim, właściwie tylko może być pseudonim, nie może być imię samo.
To jest ciężkie w ogóle, bo ja chyba wiem, ale nie do końca wiem. Dobra, piszę.
Widzicie, jak to jest? Wreszcie jakiś narcystyczny odcinek. Po prostu cały jest o mnie. I to jest piękne w tym wszystkim. Ludzie się starają, żeby mi zaimponować. Tak robicie? Próbujesz mi zaimponować?
Tak.
Właśnie. 3, 2, 1.
Madzia, let's go! To są odpowiedzi.
Ale nie pamiętam pseudonimu.
No jak to?
Czekaj, Magdalena, Maria, Monika.
Tak.
Oh yeah! Powiedz, że mam więcej punktów.
Wow.
Wiem, że napisali pseudonim. Czemu napisali się Madzia?
Ale bo ja nie pamiętałam.
A ja mi się teraz przypomniało dopiero.
Jak decydujemy? Bo nie napisał tego na...
1,5 punkta dla mnie.
Ale nie napisałeś tego na karteczce.
Ale no, a skąd to wziąłem?
Nie no, ja bym mu dała jeden punkt, a mi pół.
Dobra. Teraz czas na jakieś pytanie z mojego... A, bo dobra.
Mega dzieciństwa.
Jaka jest moja data urodzin?
O kurde!
A może cię... No ty nie możesz tego nie pamiętać. Ja już ją opieprzyłem, bo ona nie pamięta... Dobra, nie powiem, czego nie pamięta, żeby się nie wstydziła, ale bywała na imprezach rodzinnych moich, więc na pewno powinna te rzeczy pamiętać.
Nie, wiesz co, to holy shit, nie. O Jezu, bo ja nie jestem...
Nie, no ale nie mów, że święte gówno, co ty mówisz?
Nie, bo ja nie jestem...
Bez przesady.
Nie powiedziałaś święte gówno.
Powiedziała święte gówno po angielsku.
Holy shit powiedziała?
Holy shit.
No
Czy holy ship, święty
Holy shit.
przesada.
statek?
Holy shit, tak.
A, Arka Noego, dobra, to jest okej.
Ej, nie, jestem trochę confused, o ile lat ty jesteś ode mnie starszy.
Ty nie wiesz, ile jestem lat od ciebie starszy?
42 lata miał 2 lata temu.
No bo Wydaje mi się, że więcej niż zapisałam, szczerze powiedziawszy.
Że więcej jestem od ciebie starszy?
No, ale nie kojarzy mi się rok w takim mniemaniu. Trochę coś, kurde,
Że ty nic nie pamiętasz.
Pamiętaj, że on miał 2 lata temu 42 lata.
Holy shit, no.
Holy shit, czyli jednak... No dobra.
Ej, bo pamiętam, że byłeś dużo lat ode mnie starszy, relatywnie dużo.
Relatywnie dużo jak na tamte czasy.
Jak na tamte czasy.
Jak na dzisiejsze czasy, to wydaje mi się, że jestem...
I wydaje się, że to będzie więcej niż...
Czyli ty miałeś 12, on miał 28.
Tak było właśnie.
To proszę pokazać.
31 stycznia 95.
Czwarty! Postarzyłaś mnie!
Ale, przepraszam, widzisz, była piątka.
No była.
Ale 94?
Nie, to jest z Borysa. Z chomika.
Piąty!
A czyli dobrze kojarzyłam. Byłam przekonana, że 4 lata to jest za mała różnica między nami. Ale nie wiem, dlaczego tak myślałam.
Po prostu jestem mega dojrzały
Dziwne.
Wiesz...
i mega jej imponowałem. To ty dostajesz 0 punktów.
No, dziękuję.
No przykro mi.
A jeszcze bardziej smutne jest to, że ty nie wiesz, kiedy ja się urodziłem. Ty gnoju. Ty taki jesteś.
To prawda, nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia, bo ja nie mam pojęcia do dat. Okej, pytanie jest związane z karierą. Wymień imiona przynajmniej dwóch moich menadżerów.
A ilu ich było?
No, za twoich czasów było przynajmniej dwóch.
O, ostatnio ten drugi wyświetlał mi się na Facebooku, ale jaką ma na imię?
A, czyli pamiętasz, że miałem drugiego.
Tego z LifeTube'a, ja też go chcę napisać.
O Jezu! A ja mam dwóch z LifeTube'a.
No, ty masz dwóch.
No, tylko nie pamiętam imienia tego drugiego.
Ty masz dwóch, a może nawet jakbyś się uparła, to byś trafiła nawet trzech.
Dobra.
On, nie żaden Łukasz, nie wiem, Wojtek.
To nie mów na głos, bo on wtedy podbierze to, jak sobie przypomni.
Ale to są złe, bo ja wiem, że to są złe imiona.
Ale może on wie.
Aha.
Podbierze.
Dobra. Tomasz.
Tomasz?
No on cię bejtuje. No zapisz drugie, no strzel.
No.
Ale no nie strzelę, bo strzelę źle, no to...
To strzel, możesz strzelić dobrze. Strzel, strzel, zaufaj mi, strzel, proszę strzel, błagam.
Ej, to jest akurat już
Ale co?
To jest, po prostu pomagam ci teraz.
pomoc. Nie, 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 nie strzelasz.
Strzel, strzel.
Koniec, nie!
Dobra, 3, strzel, strzel, strzel.
Nie.
2, 1,5, 1,25, strzelaj!
<laughs> Ale ja nie wiem.
Już wiesz, mówię ci, że wiesz.
Nie wiem.
3, 2, 1, proszę pokazać.
Marta, Magda, RTA, co to znaczy?
RTA to takie koło ratunkowe było, ale tak to Marta i Magda.
A co to jest RTA?
No, że nie wiem, czy była Magda, czy Marta, ale napisałem Magda jako pierwsza, a to, że wiedziałem, jak miało imię.
Ja dostaję punkt! Ja dostaję punkt! Był, przepraszam.
Dobrze?
No dobra, ty dostajesz jeden punkt.
Był Karol, to nas to...
Był Karol. Nie daj.
I drugie imię, a jaka była pierwsza litera?
Mnie wkurzysz, jak teraz trafisz.
Jaka była...
Nie powiem ci.
Nie, no ja zaraz stąd wyjdę!
Ale no, ale teraz ja nie dostanę już punkta z ciekawości.
Nie dostaniesz.
Z ciekawości, pierwsza litera.
A, no to luz. To luz.
Już powiedziałaś to imię. Wymieniła się, dlatego ci mówię, że
Naprawdę?
Wojtek!
strzelała. Nie, co zwariowałaś?
Nie, nie Wojtek.
Jakie imię powiedziałaś jako pierwsze?
Łukasz, Tomek, nie, co tam ja powiedziałam? Piotr?
Tak! O Piotr Siwiński!
Piotr!
Zacenzuruję nazwisko.
Ale to ja mówiłem Piotr.
Ty nie wiesz nic o Piotrze, nie masz pojęcia.
No nie wiem, ale mówiłem.
Teraz czas na moje romantyczne relacje. Ile lat trwał mój najdłuższy związek? No super robisz.
Przepraszam?
Ile się można pomylić?
O zero. Nic nie możesz się pomylić.
To zero?
Też myślałem o tej odpowiedzi co ty, ale nie jestem pewny, czy ona jest...
A ty już podejrzałeś, co napisała?
Tak.
Aha, no zarąbiście.
<laughs>
Bo ty źle trzymasz tą...
Dobra, już się odwracam, Kuba, wiesz co?
Bo to jest zły człowiek, on jest nieuczciwy.
Mówiłeś na filmie, to był najpiękniejszy...
2, 1 i
5.
5.
Zgadza się.
Uff, bo ja myślałem, że 4 jeszcze
Hehe.
Znaczy ja tak naprawdę byłam ukrytą fanką.
mógł trwać.
Wytnijmy to, please. Chociaż kto wie.
Zostawmy, zostawmy, zostawmy.
Wróćmy do rodziny, więc lepiej tego nie spieprz.
Albo nie, albo...
Jaka jest różnica wieku pomiędzy moim bratem a mną? No ogarniesz to. Fatalna.
Ale sobie partnerki wybrałeś.
Ale ja sobie wybieram partnerki, ty nic nie ogarniasz.
A ty wiesz? Dobra.
Ale za to partnerów masz najlepszych.
Partnerów mam...
On jest 95.
On jest 95, a ten jak mu tam było?
A pamiętasz, jak ma na imię mój brat?
Mateusz.
O, masz szczęście.
Zastanawiam się, ile Mateusz miał lat, jak ja go widywałam.
Co ty go? A, widywałeś.
Czyli jak ja miałam potencjalnie lat 18, on był wtedy w jakimś... Coś z jakimś gimnazjum, kurde, zaczynał.
Pamiętaj, że oni nagrywali Kissing Challenge, więc też nie może być za duża ta różnica.
No to prawda.
Let's go.
Gotowi?
Tak.
3, 2, 1.
7, 0, 2.
11? Co ty gadasz w ogóle? Czy możesz się ogarnąć?
Bo ona miała w głowie, że ma 45 lat.
Co ty myślisz, że ja mam 500 lat? To ile on by miał mieć w tamtym momencie, jak nagrywaliśmy ten film? 4 latka? Nie, ty lecisz tak grubo!
Czekaj!
7 lat jest tylko! 4 lata mu dodałaś. Wiesz co on teraz...
To ile on ma teraz lat? Myślałam, że z
20 kilka, no.
20 kil.
19.
Jaka postać znajdowała się na moim merchu?
Coś ala takie czerwone coś nie takiego było? Czy nie? Nie.
Czerwony? Nie, ty po prostu jeszcze mnie mylisz z jakimiś ludźmi, pewnie Minecrafterami innymi.
Boże, jak z twarzą.
Tragiczna jesteś, tragiczne to jest, co ty wyprawiasz.
Kojarzy mi się taki zielony lew.
Palion. <laughs> Palion moment.
A nie, wiesz co chyba jaką ja koszulkę kojarzę? Dla winiary?
O ja pierdzielę, ona tego pomidora kojarzy. Jesteś straszna.
Coś kojarzę!
No to się kojarzę.
Coś kojarzę, no.
No żyj smacznie i zdrowo, pamiętasz tą akcję?
No żyj smacznie w żurawinie.
Dobra, ja tak strzelę, ale myślę, że to jest takie...
Mogę zarysować tę postać?
Kurczę.
Nie, a chcesz rysować?
Dobra.
Nie, no bo ja nie wiem, co to jest.
A ty to wiesz co jest, ale...
Nie, no ja postać z Minecrafta, jak ja...
No to rysuj, no to rysuj. Ale to musisz w szczegółach.
To nie, odpada.
No to napisz.
Ale ja nawet nie wiem, co mam napisać.
Pomidor.
Dobrze.
3, 2, 1. Nie, dobra, macie 0 punktów. Meduza?
No bo tak się skojarzyłem, teraz masz tą meduzę.
Meduza imbecylu jest dopiero od niedawna.
Ale no to nie wiedziałem, czy to ma jakiś follow.
Postać moja Minecraftowa, czemu tego nie napisałaś?
Ja jestem
Postać Minecraftowa.
Postać Minecraftowa?
wierna. Co to jest postać
Była
I to jest odpowiedź?
Minecraftowa?
Jaka?
Jak to co to jest? Byłeś tam przez 2 lata związku, nagrywałem ciągle tą grę wtedy. Ja pierdzielę, to jest kompromitacja.
Ale to było najgłupsze pytanie, jakie mogę zadać. Jaka postać była na moim merchu?
Postać, trudne, szczegółowe.
Ja myślałem, że jakaś innowacyjna, a nie z Minecrafta.
No bo były dwie. Bo były dwie. Była krowa na jednym merchu i na drugim była postać z Minecrafta Bariery.
Jest. Boże, dobrze.
Minecraft Bariera. Pozdrawiam wszystkich, którzy dalej tęsknią za tym. Kim chciałem zostać, zanim zostałem influencerem?
O nie.
I podpowiedź, byłem na takim profilu w liceum.
Kojarzę, że ja mogę pamiętać tą historię, no ale słyszałam ją ostatni raz z 8 lat temu, więc myślę, że mam prawo nie pamiętać.
No z 6 lat temu.
No gdzie? Przestań, 6 lat temu? Na pewno nie.
Z 6 lat temu.
No to 7. Możemy pójść na ugodę.
No to prawda. Twój pies? Co ty gadasz w ogóle? Ja psa mam dopiero od 5 lat.
Kim chciałeś zostać w przyszłości?
Twój
Psem.
Twój pies.
pierwszy...
Twój pies! No i tyle. Zwykłym psem.
Że twój pierwszy jakiś taki zawód, który chciałeś.
No, zawód pierwszy, nie pies.
A ty byłeś zainteresowany zwierzętami w przyszłości?
Słuchaj, nic ci nie podpowiem, bo ty idziesz w jakieś dziwne miejsce teraz.
A, to nie, dobra, myślałam, że mi podpowiesz. No to nie w takim razie, to nie w tym kierunku. Wiem, to jest w ogóle...
To jest tak odklejona odpowiedź.
Dobra, 3, 2, 1, start.
I tutaj Ola trafiła. Lekarz, byłem w klasie medycznej.
Lekarz?
Bo byłeś, to właśnie, to miałam w pamięci, ale...
No, no.
<gasps> Bo myślałam, że to się później wydarzyło.
Jak później?
No, że po zmianie dopiero był lekarz, a pierwsze coś było innego.
Kiedy później?
A później był influencer, nie wiem.
Dobra, ale trafiła, muszę przyznać ci, że jednak odgrzebałaś to. Doceniam cię.
A, jednak gdzieś tam...
Ach.
Coś tam jednak jest, a ty, imbecylu, nie ma szans.
A ja myślałem, że ty wiersze chciałeś pisać.
Teraźniejszość. Ile subskrypcji obecnie ma mój kanał? Z dokładnością do 10 tysięcy. Gotowi? Proszę pokazać.
Ale opluła cię. Opluła cię!
O, oplułaś mnie.
Ty masz bańkę?
Mam bańkę!
A gdzie jest przycisk?
No nie ma go tutaj, ale jest. Jest w domu rodzinnym.
Kiedy tylko świętowałeś tą bańkę?
Z 5 lat temu pewnie.
Nigdy tego nie świętowałem. Ja ten przycisk dostałem w ogóle chyba pół roku po tym, jak miałem już tą bańkę.
Ej, ale to jest tylko potwierdzenie, że ja tak naprawdę nie śledziłam Maćka przez ostatnie 7 lat jego życia.
Albo ty tak grasz!
Albo ja tak gram!
Gra tak,
O
O
gra tak.
Jezu!
Jezu!
Wynik twój, Ola, jest tragiczny. Tragiczny jest twój wynik.
Wiem, no.
Jaką książkę przeczytałem najwięcej razy w życiu? Też powinieneś znać tą historię. Tylko nie pieprznij jakiejś Agaty Christie, bo ktoś kiedyś pieprznął Agatę Christie, nawet nie będę mówił kto, ale to też był wstyd wtedy.
To się wydaje ciężkie, ale to jest proste.
Gotowi?
Tak.
Proszę pokazać. No trafiliście. A jaka dokładnie część?
Kamienie.
Pierwsza.
Kamienie.
Kamienie.
Kamienie na szaniec.
Harry Potter kamienie.
<laughs> Potem kamienie na szaniec. Jaki był mój ulubiony sport drużynowy w szkole? Ja nie lubiłem zbyt dużej ilości sportów drużynowych, tak gwoli ścisłości, w związku z czym to jest dosyć nietypowy sport, podpowiedź.
Tak, pewnie. Dobra, ja wiem. To jest sport, sport, nie żadna gra.
Sport. Drużynowy sport.
To jest bijaka.
Sport.
Sport. Gotowi?
No.
Tak.
3, 2, 1, proszę bardzo.
Unihokej.
I ty masz rację, a ty nie masz, bo to jest unihokej konkretnie.
Ale no, ale Pół punkta, pół punkta!
Hokej jest na lodzie! 0 punktów, 0 punktów. Ratuję cię, doceń to.
Pół
0
Dziękuję, dziękuję.
punkta!
punktów, 0 punktów.
Wiesz, dlaczego tak sądziłam? Bo to była moja ulubiona gra.
No. To była twoja ulubiona? To my mieliśmy taki ten? Connection?
Że to pewnie nas połączyło, nawet o tym nie wiedzieliśmy.
Nie no.
Ale tak chyba było, bo mi też to coś świta, że to była twoja ulubiona gra. Skoro jesteśmy w szkole, to zapytajmy o muzykę, o którą nigdy nie pytaliśmy. Jakiego gatunku muzycznego słuchałem w gimnazjum? To jest istotne. To jest moja era, pewna era. A ciekaw jestem, czy będziesz to wiedzieć. Akurat o muzyce z nim dużo gadam, bo on jest aspirującym muzykiem. Bardzo mu to nie wychodzi, ale przynajmniej aspiruje, prawda? Każdy musi mieć jakieś hobby i marzenia. A ty jak jest z muzyką? Jest okej? Uwaga, 3, 2, 1, pyk.
Ale...
Metal! Coś jest w tej... A ty co napisałeś?
Jezus, coś jednak...
Klasyczna.
Klasyczna. Ja...
Ja chciałem myślałem, że
Okres buntu, człowieku.
Metal, metal.
punk. Chciałem napisać punkowa, ale stwierdziłem, nie, to jest za bardzo teraźniejsze.
Nie. Punku zacząłem słuchać dopiero na początku liceum i to przez bardzo krótki czas. Okej, to jest pytanie znowu muzyczne, skoro jesteśmy w temacie muzycznym, ale dotyczące mnie osobiście.
O Jezu.
Na moim kanale są covery dwóch piosenek i musicie je wymienić z tytułu.
Okej, na twoim kanale.
Na moim kanale.
Okej.
A znasz dwa?
Znam.
O kurde, ja znam jeden chyba.
Nie wydaje mi się, że znasz dwa. To znaczy, że jest więcej niż...
Chociaż ja nie wiem, czy to powinno być na swoim kanale.
Czekaj.
A piszemy artystę, tak? Czy tylko piosenkę?
Tytuł piosenki może być.
Aha, okej.
Albo artysta, artysta też będzie okej.
Bo to jest to, co ja pamiętam ze swoich czasów.
Patrz, ty to jesteś mocna. A nowy cover świeżego, nie widziałeś mojego coveru?
A to jest cover? To co te?
To jest cover. Patrz, ludzie myślą, że to jest moja autorska piosenka, coś pięknego.
Uuu. Ej, autentycznie. A to mogę napisać tytuł, bo chyba pamiętam.
No, możesz. Gotowi? 3, 2, 1, pyk.
Glimpse of Us i Little Things.
O, jest Little Things faktycznie.
Little Things.
A ja napisałam Michaela Bublé Feeling Good.
Czyli poszliście w to samo. Ty mówisz o moim drugim kanale. Ja nie wiedziałem, że on wie o moim drugim kanale.
I ty też.
I ty też napisałeś mój drugi kanał, to nie jest o moim Głównym.
A, no właśnie.
To jest na moim tym Sheo Creative.
A to co jest w takim razie na głównym jeszcze?
Pamiętasz ten kanał? Na głównym jeszcze jest Ed Sheeran jakiś. Wymień tytuły trzech gier, które stworzyłem. Ale jesteś teraz w dupie.
Ojejku, jejku, jejku.
Ale jesteś w dupie. Napiszesz coś?
Nie znam absolutnie
Z.
Z?
żadnej.
Co znaczy
Co to jest za gra
<laughs>
Z?
Z?
To jest jakiś... Nie wiem.
Ży? Zi?
<laughs> Nie, to się wiem, że stworzyłeś, ale nie wiem, jak się nazywają.
Zi? Nie, tragedia. Powinieneś wszystko znać. Nie grasz?
No pewnie, nie, jakaś jest z pieskami, ale jak się nazywa, nie wiem, Pet.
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 Pet! Proszę, nie mów nic już dalej, błagam.
Petem to jest on.
Od imienia? Nie, pewnie nie od imienia.
No od imienia. Maciek Game.
Maciek. <laughs>
Maciek the Game. <laughs> 3, 2, 1, pyk.
Lion Quest, Cute Jump i Sweetville.
Dobra, no zero, niestety.
Uroczo! A ty jesteś utalentowany, powiem ci, Maciek.
Myślisz, że jestem utalentowany?
No.
Boże, nie komplementuj mnie tak, bo
Kurde.
Myślę, że Mateusz jest utalentowany.
już jest mi tak gorąco w tej... Mój brat jest utalentowany, to prawda.
Pozdrówki, Mateusz.
Ostatnie pytanie.
Daj jakieś pod nią.
Już nie mam za pod nią pytań.
Nie, to jakieś super trudne, trochę, żebyś mogła...
Super trudne, czyli zgadzasz się do tego, żeby to było najtrudniejsze pytanie?
Tak.
Tak.
Podajcie sobie dłonie. Zdominowała cię, bo wysunęła ją dalej, a ty jak po prostu jakiś cienia z przyjacielem miałeś.
No bo ja się boję.
Boże. Uwaga. Ty jesteś w stanie to trafić, jak się zastanowisz. Ile lat pije...
Ale czekaj, chwila! A jakieś wsparcie dla mnie może?
Ile lat pije?
Ty jesteś...
Pije?
Ile lat pije?
Ile lat piję?
Ile lat pije?
30.
Ile lat pije yerba mate?
Ja teoretycznie myślę, że więcej, ale odpowiem tak, bo to jest bezpieczna opcja.
To już pokazujemy?
Dobra, 3, 2, 1, pyk. Co wy macie? Jakie 9? Czy ja piłem yerba mate jak...
Czekaj.
Co ty zwariowałeś?
Ja myślałem, że od trzeciej liceum, ale stwierdziłem, że tam mniej.
Czy ja kiedykolwiek piłem yerba mate, jak coś miałem z tą wspólnego?
Przecież on nie był w trzeciej... No właśnie, tak!
Nie!
Na 100%!
Na 1000% nie!
<laughs> Nie!
Ja...
To jest w ogóle...
Pierwszy zestaw do yerba mate... Co tam pokazuje operator coś?
O tak.
Żeby odwrócił i 6. Może trafi.
Nie, to i tak nie trafi.
Nie no, ja to policzyłam w lat...
5 lat!
Nie ma takiej w ogóle możliwości. Nie, to sprawdziłeś w jakiejś naszej konwersacji.
Ale ja nigdy nie piłem tego yerba mate!
A to co z nim robiłeś?
W sensie po prostu go nie kupiłem, może tam rozmawiałem o tym, ale ja kupiłem yerba mate, pierwszy raz kupiłem własne yerba mate i Matero.
A, że tak rytuał sobie robić. A, to nie.
Nie rytuał, po prostu pić! Nie piłem wcześniej.
Ale ja skądś muszę kojarzyć to, że ty piłeś tą yerba mate, więc musiałeś mi o tym mówić.
Bo mnie stalkujesz, dlatego!
A, dobra.
Od 5 lat, bo pierwszy raz zamówiłem, jak mieszkałem w Warszawie na Witebskiej. To przecież ty już wtedy byłaś...
Out! Gdzieś nie wiadomo gdzie.
Na Pirate Bay, tam byłaś. Na Karaibach.
A, no tak, no.
No dobrze, werdykt poznamy za chwilę, także dajcie szanownemu gremium w postaci mojej oraz moich dwóch psów przeliczyć to i wracamy do was zaraz z oficjalnym ogłoszeniem. Moi drodzy, młodzi, piękni i kochani, mamy już werdykt, przeliczyliśmy, w sensie mówiłem o nich, a nie o was, wy jesteście akurat starzy. I przewaga punktowa nie była tak zła, jak się spodziewaliśmy wszyscy, bo spodziewaliśmy się przepaści, tak? Spodziewaliście się tego?
Ja się spodziewałam przepaści.
Czekaj, strzelamy. 17.
Ja chciałam powiedzieć 7 w moim przypadku.
A nie, to faktycznie jest dużo 17.
17?
13.
Dobra, 8.
Że strzelasz, że ty masz 8?
Tak.
Dobrze. Jeżeli to byłaby konkurencja, to Ola by wygrała, ale niestety zwycięzcą tego odcinka jest Kuba. 9,5 punkta do 7,5 punkta, tylko 2 punkty różnicy.
To dobrze.
Bo dużo było połówek u Oli, a u ciebie była tylko jedna połówka. Albo trafiałeś, albo nie trafiałeś w ogóle. Jeżeli się pomyliłem w obliczeniach, to mam to w dupie. W związku z czym nie przejmujemy się tym. Kilka słów dla widzów. Najpierw od przegranej, bo zawsze z przegranym jest pierwszy. Przegraną w tym wypadku, bo to jest płeć żeńska. Chociaż nie wiadomo.
Nie wiem.
Dziękuję!
<laughs> Kuba, a może...
Dziękuję wam za te miłe słowa.
Czekaj, teraz nie.
<laughs> Teraz próbuję cię zdominować. Donald Trump moment. Dziękujemy naszym wspaniałym gościom w postaci Aleksandry oraz
Aleksandry.
Tego śmiecia z odcinka, do którego nawet nie patrzyłeś.
tego śmiecia z odcinka <laughs> za wystąpienie w nim, ponieważ było nam bardzo miło, siemanko atmosfera. Zostańcie na tym kanale przez długie lata swojego życia. Zostawcie subskrypcje, lajki i co jeszcze?
Obserwacje u mnie. <laughs>
I u mnie.
Do zobaczenia.